Witam serdecznie. Postaram się w takim trybie ekspresowym, bo to już ostatnia pozycja dzisiejszego programu, przynajmniej na tej sali. Na sali obok tam też prezentacja dobiega końca, także myślę, że zgramy się wspólnie na ważną część dzisiejszego dnia, czyli losowanie nagród dla wszystkich osób, które wypełniły ankiety, które otrzymały na początku naszej konferencji. Także jeśli ktoś jeszcze nie zdążył, to przypominam, żeby taką ankietę wypełnić i oddać później na tamtej sali przed losowaniem. Reprezentuję Centrum Szkoleń Open Source. Moja prezentacja w kilku słowach będzie taka informacyjna w tym roku i będzie dotyczyła pewnych nowinek, które w szkoleniach open source się pojawiły, przynajmniej w ofertach dwóch firm, o których za chwilę opowiem. Centrum Szkoleń Open Source jest to centrum powołane praktycznie do życia i do obsługi w zakresie szkoleń dwóch firm, które są organizatorami dzisiejszej konferencji, czyli firmy Linux Polska oraz firmy B2B. I tak skrótowo przejadę oferty dzisiaj szkoleń open source i certyfikacji w tych dwóch firm, żeby zasygnalizować w moim odczuciu takie ciekawe, interesujące zmiany, które w ostatnich miesiącach nastąpiły lub które w najbliższym roku są planowane. Tak żebyście mogli Państwo, planując swoje szkolenia, wziąć się pod uwagę. Tutaj zresztą dzisiaj na wielu wykładach pojawiła się sprawa ważności szkoleń jako istotnego elementu w ogóle całego biznesu open source'owego, że właśnie ewangelizacja i podnoszenie kwalifikacji w tym zakresie jest bardzo ważnym elementem całego tego biznesu, często ważniejszym albo równoległym do sprzedaży subskrypcji, usług i innego rodzaju konsultingowych. Przechodząc teraz do oferty w pierwszej kolejności firmy Linux Polska, chciałbym zasygnalizować, że nowością w ofercie, jeszcze ciepłą, bo na początku kwietnia firma Linux Polska podpisała umowę z Linux Professional Institute i swoje dotychczasowe portfolio szkoleń rozszerza o szkolenia według standardu Linux Professional Institute, które będą przygotowywać uczestników do zdawania znanych już w tej chwili w wielu krajach certyfikatów LPI, na poziomie LPIC 1, LPIC 2 i LPIC 3. To się teraz w najbliższych miesiącach sukcesywnie będzie działo, to znaczy firma Linux Polska w kolejnych miesiącach będzie wprowadzała kolejne kursy na tych wszystkich poziomach. Egzaminy są już realizowane bezpośrednio przez filię Linux Professional Institute w Polsce i z tego, co pamiętam, w centrum szkoleniowym, w centrum certyfikacyjnym Pearson VUE można je zdawać, także my w początkowym okresie jako Linux Polska egzaminów nie będziemy prowadzić. Natomiast według aktualnych programów, które LPI jako pewne standardy na rynek narzuca i aktualizuje właśnie w tym roku chociażby na poziomie LPIC 1, taka aktualizacja następuje właśnie w tych miesiącach. My już będziemy kursy dopasowywać do tych programów nowych szkoleń. Także to taka ważna informacja, najbardziej ciepła, tak, z pierwszej ręki. Oferta szkoleń open source'owych Linux Polska jest znacznie obszerniejsza. Kolejnym ważnym tematem w tej ofercie, który wystartował w ubiegłym roku, są szkolenia firmy Mirantis. Linux Polska jest autoryzowanym, jedynym właściwie w Polsce partnerem autoryzowanym szkoleniowym firmy Mirantis. I o ile w zeszłym roku był to temat modny, głośny, wszędzie występujący, ale nie przekładał się jeszcze na konkretny biznes, o tyle muszę powiedzieć, że od początku tego roku, od stycznia obserwujemy taki dynamiczny wzrost zainteresowania szkoleniami związanymi z OpenStackiem, a wśród tych szkoleń, ponieważ są również inne, ale akurat te firmy Mirantis cieszą się dużym powodzeniem klientów, także kilka edycji tych kursów w tym roku już przeprowadziliśmy. Wiele klientów interesuje się, otrzymało oferty lub zakupiło vouchery na realizację tych kursów w kolejnych miesiącach. Tutaj jako nowość, bo ten kurs od zeszłego roku jest realizowany przez nas, natomiast w najbliższych miesiącach jest planowane rozszerzenie oferty o kurs na kolejnym poziomie Mirantis OpenStack Bootcamp 2, który w porozumieniu z Mirantisem będziemy planować w ramach naszego harmonogramu, także proszę śledzić osoby, które były wcześniej na tym kursie pierwszym. Jak najbardziej zapraszamy do rozszerzenia swojej wiedzy na kursie numer 2. Myślę, że również będą zadowolone. Kolejna pozycja w ofercie Linux Polska szkoleń open source'owych to szkolenia z Postgresa firmy Enterprise DB.
Te już są realizowane przez firmę Linux Polska od kilku lat, natomiast w tym roku też jest planowana dosyć istotna zmiana, mianowicie do tej pory realizowane kursy były oparte na PostgreSQL w wersji orgowej i realizowaliśmy kursy na poziomie Introduction, Advanced i taki kurs kompleksowy, który łączył z sobą materiał z tych dwóch szkoleń pierwszych i do tego była odpowiednia certyfikacja Associate i Professional. No i w sumie sporo osób z wielu firm właśnie takie szkolenie ukończyło, głównie kompleksowe i równolegle szkolenie było też dla deweloperów. Firma Enterprise DB w tym roku wprowadza na rynek kursy na poziomie bardziej takim profesjonalnym. To wymusiły te kursy firmy enterprise'owe, których zainteresowanie tym tematem mocno wzrosło tutaj też na naszym rynku. I w tym momencie zostały przygotowane w wersji 9.4 kursy już oparte na wersji enterprise'owej Postgresa, czyli Postgres plus Advanced Server. Czyli tutaj dla porównania, jeżeli byście Państwo chcieli skorzystać, to w tym momencie mamy albo do wyboru na PostgreSQL przez tydzień taki program skrócony, Rapid Track, lub takie kompleksowe dwa kursy na poziomie Essential i Advanced, już oparte na Postgres plus Advanced Server do zastosowań takich profesjonalnych. Czyli tutaj musimy dwa tygodnie poświęcić na przerobienie całego programu. Stosownie do tego jest też wprowadzona certyfikacja na tym PPAS-ie w odróżnieniu do certyfikacji na PostgreSQL. One w tej chwili będą te kursy prowadzone równolegle. Kolejnym tematem istotnym w ofercie szkoleniowej Linux Polska są szkolenia już popularne tutaj na naszym rynku, szkolenia autoryzowane Puppet Labs. My przynajmniej raz na 2 miesiące realizujemy tutaj w Polsce kursy przy pełnych salach. Pewną nowością w tym temacie jest aktualizacja programów tych kursów w ostatnich miesiącach i kurs do tej pory nazwany kursem Advanced w tej chwili uzyskał nazwę Puppet Practitioner, także sygnalizuję tą zmianę, stąd też uwzględniłem tą pozycję w naszej ofercie tutaj w prezentacji dzisiejszej. Tu jako ciekawostkę podam, że część z tych kursów, które teraz omawiam, będzie można w promocyjnej ofercie, czy wziąć udział w tych kursach w promocyjnej ofercie po konferencji, w terminach, które tam podam na jednym z ostatnich slajdów. Dla uczestników konferencji jest przygotowana, tak jak co roku, specjalna oferta z dużym rabatem na między innymi też szkolenie Puppeta.
W porozumieniu też z producentem chciałem zasygnalizować, że ten pierwszy kurs puppetowy został wybrany jako kurs, który można wygrać w formie nagrody dzisiaj po złożeniu ankiety i wylosowaniu tej konkretnej osoby po zakończeniu naszej prezentacji. Także dosyć cenna nagroda puppetowa czeka tutaj na wszystkich uczestników konferencji. Ten kurs będzie, o ile dobrze pamiętam, realizowany w czerwcu tego roku. Kolejna pozycja w ofercie szkoleniowej Linux Polska to szkolenia z Hortonworks Hadoopa. Ja już w zeszłym roku sygnalizowałem, że one się w tej naszej ofercie pojawiają, te szkolenia, ale ponieważ producent zmieniał trochę programy tych szkoleń, charakter i sposób ich dostarczania, wydłużyło to jednak procedurę autoryzacji naszych trenerów i wprowadzania tych szkoleń do naszej oferty. W tej chwili się zbliżamy do końca tego procesu, stąd już pozwalam sobie dzisiaj poinformować, że lada miesiąc te kursy będą w firmie Linux Polska realizowane. Ten pierwszy Operation to jest kurs dla administratorów i są dwa kursy deweloperskie, Apache Pig and Hive i Developer Java. Do każdego z tych kursów są również certyfikaty możliwe do uzyskania, z tym, że certyfikaty nie realizują partnerzy szkoleniowi, tylko zdaje się je w centrum certyfikacyjnym Kryteriona tutaj w Polsce. Wspólnie z firmą Akati, która posiada również stoisko tutaj dzisiaj na naszej konferencji, która jest partnerem firmy Zabbix na terenie Polski, wprowadzamy również do oferty szkolenia z Zabbixa. To taki dosyć gorący temat, jest spore zainteresowanie tematem Zabbixa u nas na konferencji. Dużo osób było też na prezentacji, która w trakcie konferencji była przedstawiana przez przedstawicieli Zabbixa. Oferta składa się praktycznie z dwóch szkoleń, to jest Zabbix Certified Specialist i Zabbix Certified Professional. Jest to trzydniowy i dwudniowy kurs. Łącznie będziemy również oferować ze względów logistycznych, wygodnych dla uczestników, połączenie tych dwóch kursów w ciągu jednego tygodnia. Będzie można w ciągu 5 dni praktycznie całą dostępną wiedzę z administracji Zabbixa uzyskać w ciągu jednego tygodnia za jednym przyjazdem. Pierwsza edycja tego kursu odbędzie się w Warszawie, tego połączonego, no ale również oczywiście można wziąć udział tylko w tej pierwszej części. Raczej nie zalecamy wzięcia udziału tylko w drugiej części z pominięciem pierwszej, bo to specjalnie nie będzie dobre rozwiązanie.
Ani dla uczestników, ani dla prowadzących to szkolenie. Także zdecydowanie albo wariant pierwszy, albo wariant trzeci na początek. To szkolenie również rozmawiałem tutaj przed prezentacją z przedstawicielami Zabbixa na ich stoisku. Uzgodniliśmy, że ten kurs również jest włączony do pakietu szkoleń w promocyjnych cenach po zakończeniu naszej konferencji. Firma Linux Polska, wymieniłem te najważniejsze autoryzowane szkolenia, natomiast pewną specjalnością firmy Linux Polska jest też krojenie szkoleń dedykowanych na miarę potrzeb klientów, uzgadniane z nimi w jakim zakresie te wszystkie technologie, które są omawiane na kursach autoryzowanych, możemy zebrać do kupy i zrobić z nich szkolenie czy warsztat związany z danym wdrożeniem u klienta pod jego konkretne potrzeby i w ten sposób taki obrazowy jest tu pokazany miks jak gdyby i produktów, i technologii z jakimś odpowiednim wyprzedzeniem, jeżeli zbierze się grupa odpowiednio duża, no bo trudno jednak coś takiego planować dla pojedynczych osób, ale powiedzmy dla 5, 6 osób minimum z danej firmy możemy przygotować już taki warsztat pod konkretne potrzeby danego klienta. Tak troszkę biegnę szybko, ponieważ czasu jest niewiele, także na tym bym zakończył prezentację tych nowinek z oferty szkoleniowej Linux Polska. Więcej informacji na ten temat można uzyskać jeszcze na stoisku naszym tutaj Linux Polska. Tu koleżanka, widzę tam Magda, która obsługuje to stoisko, jest tam przy drzwiach i jeszcze jeżeli Państwo zdążycie dzisiaj, to zapraszamy. Jeśli nie, to poprzez stronę www.linuxpolska.pl, tam jest dosyć obszerny dział szkoleniowy z opisem wszystkich kursów, certyfikacji, z harmonogramami, cennikami, także proszę jak najbardziej skorzystać. Teraz drugim punktem mojej prezentacji będą nowinki z oferty szkoleniowej firmy B2B, któraż to firma jest dystrybutorem wyłącznym jeszcze w tej chwili Red Hata na Polskę i partnerem szkoleniowym firmy Red Hat. W ramach oferty Red Hata firma oferuje wszystkie kursy w zasadzie od najniższego poziomu aż do architekta z zakresu Red Hata oraz kursy z JBossa. Również z JBoss Fuse'a, bo takie zapytania dzisiaj tutaj na stoisku mieliśmy. Informacji na temat tych szkoleń jest bardzo dużo, w związku z tym z konieczności, ze względu na ograniczenia czasowe, wybrałem praktycznie tylko kilka takich rodzynków i chciałbym zasygnalizować następujące sprawy.
Pierwsza ważna informacja, pewnie jak większość osób wie tutaj już na konferencji, w zeszłym roku firma Red Hat wprowadziła w połowie roku nowy system RHEL 7, zastępujący dotychczasowy system RHEL 6. No i w ślad za tym oczywiście nastąpiła zmiana również kursów, czy wprowadzenie nowych kursów, szczególnie na tym poziomie RHCE, czyli Red Hat Certified Engineer. Są to pierwsze kursy i dwa pierwsze certyfikaty Red Hata. W sposób automatyczny te kursy pojawiły się na rynku. Z tym, że w ubiegłym roku one w zasadzie były tylko takimi rodzynkami, a powszechnie jednak w użyciu były stare kursy oparte na systemie RHEL 6 i do końca roku, w zasadzie do świąt, jeszcze powszechnie obowiązującymi były egzaminy RHCSA, czyli System Administrator i Red Hat Certified Engineer oparte na systemie szóstym. No, wręcz mogę powiedzieć, że przed świętami wszystkie centra szkoleniowe, egzaminacyjne Red Hata w Polsce przeżywały olbrzymie oblężenie, ponieważ była informacja, że w zasadzie tylko do tego momentu można jeszcze zdawać egzaminy na wersji szóstej i potem one zostaną z rynku wycofane. No i zapisy były robione tam na długie listy i w zasadzie już zabrakło miejsc, żeby wszystkich chętnych na te egzaminy przyjąć. Chyba w odpowiedzi na tak duże zainteresowanie i jakieś jednak prośby klientów, w ostatniej chwili firma Red Hat zdecydowała, że też te egzaminy zostaną, możliwość zdawania tych egzaminów zostanie jednak przedłużona na kolejny okres. Tak samo dotyczy to kursów opartych na systemie RHEL 6, z tym, że pod pewnymi warunkami. Znaczy standardowe oferty i harmonogramy partnerów szkoleniowych Red Hata mają być teraz już od tego roku, od stycznia, oparte na systemie RHEL 7, natomiast na specjalne życzenia klientów i na szkolenia zamknięte dla klientów, dla grup uczestników z poszczególnych firm lub okresowo, jeżeli uda się zebrać grupę na egzaminy RHCSA i RHCE na szóstce, partnerzy szkoleniowi mają taką możliwość, żeby aż do końca lutego przyszłego, czyli 2016 roku, takie egzaminy i szkolenia realizować. Natomiast nie znajdują się one już w takim normalnym harmonogramie otwartym, na który każdy może się zapisać. Natomiast jeśli dana firma wykaże chęć zrealizowania, czy czasami w przetargach nawet takie wymaganie jest, żeby szkolenie dla grupy 4 czy tam 6 osób było realizowane jeszcze na systemie RHEL 6, to my takie szkolenia poprzez firmę B2B jak najbardziej zrealizujemy. Natomiast jeśli chodzi o egzaminy, to wypracowaliśmy taką praktykę, że robimy zapisy osób chętnych, zainteresowanych egzaminami na wersji szóstej. No i w momencie, kiedy zbierze się grupa, która uzasadni powołanie sali i ustalenie terminu, to taki termin będziemy ustalać i te osoby zapraszać. Czyli w tym momencie termin będzie elementem wtórnym do takich wcześniejszych zapisów pojedynczych klientów. Natomiast na stałe w ofercie wszystkie egzaminy, które mamy i kursy z tej ścieżki RHCE są w tej chwili już planowane na wersji siódmej. Także to dosyć taka istotna informacja. Drugi rodzynek wybrany z oferty Red Hatowej to jest informacja na temat bardzo popularnego kursu RH300, który wiele doświadczonych administratorów wybierało w poprzedniej wersji szóstej Red Hata przez kilka lat. Był to taki kurs o nazwie RHCE Rapid Track Kurs z dwoma egzaminami, który w zasadzie w ciągu tygodnia pozwolił przypomnieć materiał całej ścieżki RHCE, z tym, że tak jak mówię, już doświadczonym administratorom, a nie początkującym, i kończył się piątego dnia dwoma egzaminami. I dużo osób wybierało ten kurs, no nie zawsze słusznie, ale ze względów ekonomicznych często było to tańsze rozwiązanie niż udział w trzech innych kursach albo w dwóch innych kursach, które by taką drogę zastąpiły. Natomiast w wersji siódmej został zachowany kurs o kodzie RH300, natomiast jego formuła się zupełnie zmieniła i chciałbym to zasygnalizować wyraźnie. Mówimy też o tym klientom, którzy zgłaszają się do nas i są zainteresowani przejściem z wersji szóstej na siódmą i chcą to zrobić oczywiście jak najszybciej, jak najtaniej i szukają takiego szkolenia. No, robi się pewien problem, ponieważ, jak sama nazwa wskazuje, ten kurs zmienił nazwę na RHCE Certification Lab. Ma również te dwa egzaminy, natomiast jego formuła jest następująca, że w zasadzie jest to w 80% czterodniowa praca własna uczestników na środowisku laboratoryjnym udostępnionym przez partnera szkoleniowego. Czyli w zasadzie do tego kursu partner szkoleniowy zapewnia podręczniki Red Hata i są dwa w tym razem po 450 stron do tego kursu, tak jak poprzednio był jeden, tam powiedzmy 400-stronicowy. Wykłady trenera są ograniczone w zasadzie do dwóch unitów dziennie, a tych unitów jest kilkadziesiąt we wszystkich tych dwóch podręcznikach razem wziętych. W związku z tym Tylko fragment wiedzy jest tłumaczony przez trenera. Natomiast powolutku będę zmierzał do końca, bo już tam zakończyła się, tak? Tam na sali. Dobrze. To już w zasadzie szybciutko. Także kończąc, zdecydowanie polecamy wariant RH200 plus RH255 zamiast kursu RH300. Przeskoczę tutaj kolejną zmianę, jeżeli chodzi o system certyfikacji RHCA, bo też taka zmiana istotna nastąpiła na ścieżce Red Hatowej. Tutaj zasygnalizuję tylko na koniec szkolenia, które będą objęte 30% promocją po zakończeniu konferencji. Nie trzeba ich w tej chwili pamiętać. My po konferencji, wysyłając mailing, oczywiście przypomnimy, jakie są to szkolenia, są wybrane też do nich konkretne terminy i zapraszamy do zamawiania na specjalnych zasadach z tym rabatem 30%. No i tak jak sygnalizowałem już wcześniej, za chwilkę na tej sali obok odbędzie się losowanie nagród i uzgodniłem tutaj z producentami i z firmami, które organizują konferencję, że ze strony działu szkoleń będą dwie dodatkowe nagrody losowane. Jedną z nich będzie udział w szkoleniu Puppet Fundamentals, natomiast drugi jest to darmowy egzamin PostgreSQL Associate. Także zapraszam do losowania i dziękuję bardzo za uwagę.